Spójrz na chwilę w swoją przeszłość. Co widzisz? Czy jest ona dla ciebie źródłem siły i przydatnych doświadczeń, czy raczej wciąż powracającego bólu i cierpienia? Pracując z ludźmi indywidualnie dość często spotykam się z tym problemem, te wspomnienia ciągle wracają, żałuję tego, co zrobiłem kilka lat temu, jak przestać o tym myśleć? Na szczęście z nieprzyjemnymi wspomnieniami możesz sobie w bardzo łatwy sposób poradzić, i z tego artykułu dowiesz się, jak to zrobić. Ile masz lat? Nawet jeśli jesteś jeszcze młody, zapewne sporo już w swoim życiu przeżyłeś. Niech zgadnę, niektóre chwile były przyjemne, cudowne, warte zapamiętania. Ale były tam również chwile, o których pamiętać nie chcesz, które wspomnienia zajmują w twojej głowie więcej miejsca. Są na tym świecie osoby, które skupiają całą swoją uwagę tylko i wyłącznie na tych nieprzyjemnych doświadczeniach z ich przeszłości. Im bardziej chcą o nich zapomnieć, tym z większą siłą te wspomnienia wracają. Przeżyli coś nieprzyjemnego raz, a potem przeżywają to po raz kolejny, i kolejny, i kolejny i tak w nieskończoność, codziennie myśląc o tym, co im się kiedyś przydarzyło. Spędzają całe życie myśląc o wydarzeniach z ich przeszłości. Zupełnie jakby jechali samochodem i cały czas patrzyli się tylko w lusterko. Jadąc w ten sposób nie dość, że nigdy nie dotrą do swojego celu, to jeszcze przy pierwszej lepszej okazji rozbiją się o drzewo lub zderzą z innym samochodem. Lusterko jest jak najbardziej przydatne. Ale tylko i wyłącznie po to, aby od czasu do czasu w nie spojrzeć i znaleźć to, co potrzebne. Jednak przez większość czasu musisz patrzeć do przodu. Tylko wtedy dojedziesz tam, gdzie chcesz trafić. Ten artykuł to przewodnik po tym, jak poradzić sobie z negatywnymi wspomnieniami z przeszłości. Najwyższa pora się od nich uwolnić i dać sobie możliwość przeżywania tego życia w pełni szczęścia, dążąc do osiągnięcia tego, co sobie zaplanowałeś. Na początek chcę, abyś zrozumiał kilka rzeczy. Przypomnij sobie, co robiłeś wczoraj o tej porze. Przywołując to wspomnienie, prawdopodobnie pojawił się w twojej głowie obraz. Kiedy się ten obraz pojawił? Tu i teraz. Zatem czy przeszłość istnieje gdzieś indziej, niż w twojej głowie? Nie. Przeszłość jest tylko i wyłącznie wyobrażeniem, tworem umysłowym, zlepkiem obrazów, dźwięków i odczuć. Tak jak zapis na taśmie wideo. Czy to, co jest na zapisie wideo, jest prawdziwe? Nie. Jest tylko odzwierciedleniem rzeczywistości. Nie jest samą rzeczywistością. Przeszłość nie istnieje. Jest tylko jej zapis w twojej głowie, w formie wielozmysłowych wspomnień. Dlaczego więc miałbyś tak bardzo się martwić czymś, co już minęło, czego tak naprawdę w rzeczywistości nie ma? Po co miałbyś marnować swoje życie na skupianiu swojej uwagi na taśmie, na której jest zapisany kawałek przeszłości? Pomyśl o tym, ile masz takich nieprzydatnych taśm, do których ciągle wracasz. Odłóż je na bok, bo inaczej ciągle przeżywałbyś te negatywne emocje, robiąc sobie po raz kolejny to, co już dawno się skończyło. Dla kobiet, które chciałyby skorzystać ze wsparcia w uwalnianiu się od przeszłości, odnalezieniu siebie na nowo i odkryciu swojej wewnętrznej energii, Life Architect przygotowało szczególny, bo tylko żeński, warsztat Kobieca Strona Mocy na Bali. To wyjątkowa okazja, aby podczas dziewięciu dni w bezpiecznym, kobiecym gronie uwolnić się od blokad i obrać zupełnie nowy kierunek. Na swoją przeszłość możesz patrzeć z różnych perspektyw. Możesz określić ją jako ciężkie brzemię, które musisz nosić do końca swojego życia, albo jako przydatny bagaż doświadczeń, z którego będziesz czerpać mądrość wtedy, kiedy tego potrzebujesz. Wydarzenia z przeszłości możesz potraktować jako źródło bezcennej nauki, która będzie stanowić dla ciebie pomoc w każdej sytuacji życiowej. Prowadząc coachingi i szkolenia często spotykam się z osobami, które żałują tego, co zrobili w swojej przeszłości. Pytam się ich wtedy, czy chciałbyś być w swoim życiu w innym miejscu, niż jesteś teraz? W większości przypadków odpowiedź brzmi, nie. Mówię im wtedy, że każdy pojedynczy element ich przeszłego życia przyczynił się do tego, że teraz są tu, gdzie są. Doceń każde doświadczenie ze swojej przeszłości, bo nawet te nieprzyjemne stanowią dla ciebie cenne źródło wiedzy i umiejętności. Ostatnio rozmawiałem z pewnym człowiekiem biznesu, który opowiadał mi o tym, jak to kiedyś został okradziony z dużych pieniędzy przez swojego wspólnika. Przez długi czas nie mógł się z tym pogodzić, siedziała w nim wielka złość i chciał się tamtej osobie odpłacić. Aż w końcu, po jakimś czasie, stwierdził, że dosyć tego cierpienia. Postanowił zrobić coś ze swoim spojrzeniem na tamtą sytuację. I zaczął mi opowiadać, jak to teraz widzi to jako jedną z najlepszych nauk w jego życiu. Jest wręcz wdzięczny tamtej osobie, która go okradła, bo dzięki niej teraz uważniej dobiera współpracowników i bardziej dba o bezpieczeństwo. Dzięki czemu jego biznes rośnie dużo szybciej. Każde wspomnienie możesz w ten sposób przeramować. Więcej o przeramowaniu tutaj. Wszystko jest kwestią tego, jak patrzysz na określoną sytuację. Patrząc z innej perspektywy będziesz odczuwał zupełnie inne emocje. Wybieraj taką perspektywę, która jest dla ciebie najkorzystniejsza. Zmień swój sposób widzenia pewnych sytuacji, a uwolnisz się od cierpienia. Zadaj sobie pytania, czy to, co się wydarzyło, na pewno było czymś złym? Co dobrego może mi przynieść w życiu to doświadczenie? Czego dobrego się nauczyłem? Odpowiedzi przyjdą na pewno, a to jest moment, w którym zaczynasz zmieniać swoje myślenie o przeszłości. Pamiętaj, że uwalnianie się od nieprzyjemnych wspomnień wcale nie oznacza wymazywanie ich ze swojego życia. One są w jakiś sposób częścią tego, kim jesteś i wcale nie musisz zapominać o tym, skąd jesteś oraz w jaki sposób stałeś się tym, kim jesteś. Twoim zadaniem jest jedynie nabrać dystans do tego, co się kiedyś stało, tak aby uwolnić się od negatywnego wpływu tych wspomnień. Chodzi o to, abyś nauczył się patrzeć na tę sytuację z przeszłości nie myśląc, ale to było straszne, ale czego się mogę z tego nauczyć? Kropka. Gdy pozbędziesz się tego nieprzyjemnego wpływu, znacznie łatwiej będzie ci czerpać z tych doświadczeń, które nazbierałeś przez te wszystkie lata. Gdy to wszystko zrozumiesz, nagle okazuje się, że szanse wszystkich ludzi są wyrównane. Nie ma znaczenia to, jaką masz przeszłość. Nie liczy się to, skąd jesteś, ale to, dokąd idziesz. To, gdzie dorastałeś, jakie miałeś dzieciństwo, jakich miałeś rodziców oraz do jakiej szkoły chodziłeś, wcale nie musi mieć wpływu na to, kim będziesz jutro. Niezwykle istotne jest, abyś wiedział, że przeszłość nie musi się równać przyszłości. Decyzję o swojej przyszłości zawsze podejmujesz tu i teraz. Podejmuj je mając na uwadze naukę płynącą z doświadczenia, ale przede wszystkim myśląc o tym, kim chcesz być za tydzień, za miesiąc, za rok. Jest w N L P jedno ćwiczenie, które ostatecznie pozwoli ci rozprawić się z jakimikolwiek negatywnymi wspomnieniami. Wykonując je, będziesz mógł zacząć od nowa, zostawiając to, co masz za plecami i wreszcie patrząc przed siebie z podniesioną głową. Najlepiej wypisz na kartce wszystkie wspomnienia, w formie słów, kluczy, które jesteś w stanie wydobyć ze swojej pamięci. Wszystkie myśli o przeszłości, które wracają, wywołując w tobie nieprzyjemne emocje. Następnie bierz jedno wspomnienie po drugim, stosując na każdym poniższą technikę. Ważne jest, abyś przerobił każde negatywne wspomnienie, tworząc uwalniając się raz na zawsze od powracającej w myślach przeszłości. Zmiana historii osobistej jeden. Zidentyfikuj wspomnienie, nad którym chcesz pracować. Jeśli jest to doświadczenie, które miało miejsce więcej niż raz, wybierz wspomnienie odpowiadające pierwszej takiej sytuacji w twoim życiu. Zamknij oczy i wyobraź sobie tą sytuację bardzo dokładnie. Wczuj się w nią najlepiej jak możesz, przywołując wszystkie nieprzyjemne emocje. dwa. Złam stan, czyli pomyśl o czym zupełnie niezwiązanym z tamtą sytuacją. Policz długopisy znajdujące się na biurku, sprawdź pocztę, zrób cokolwiek innego. trzy. Teraz zastanów się, jaki zasób byłby ci potrzebny w tamtej sytuacji, tak aby była ona satysfakcjonującym przeżyciem, a nie nieprzyjemnym doświadczeniem. Zasób, czyli stan emocjonalny, umiejętność lub przekonanie. Być może uczucie zaufania, bycia kochanym, pewności siebie, wiedza, że ta druga osoba miała dobre intencje. Wybierz zasób, którego posiadanie w tej sytuacji zupełnie zmieniłoby odbiór tego wydarzenia. cztery. Zastanów się, czy miałeś w swoim życiu jakąś sytuację, w której posiadałeś ten zasób, w pełni i całkowicie. Wybierz konkretne wspomnienie, które przywoła ten stan pożądany. Zamknij oczy i dokładnie przypomnij sobie to, co wtedy widziałeś, słyszałeś i czułeś. Wczuj się w to wspomnienie i przywołaj emocje, które mu towarzyszyły. Gdy już je maksymalnie odczujesz, zakotwicz ten stan. Więcej o kotwiczeniu tutaj. pięć.
Gdy to zrobisz, ponownie złam stan, po czym zamknij oczy i wróć do swojego negatywnego wspomnienia. Teraz jednak zobacz je w dysocjacji, czyli z perspektywy obserwatora. Odpal kotwicę z pozytywnym zasobem i popatrz z boku na siebie i na całą sytuację. Zobacz, jak zmienia się twoje zachowanie, gdy już masz stan, którego potrzebowałeś. Jak zmienia się cała sytuacja, zachowanie innych obecnych tam ludzi oraz twój odbiór tej sytuacji. Puść kotwicę. sześć. Teraz ponownie wróć do początku tej sytuacji i obejrzyj ją jeszcze raz, tym razem będąc zasocjowany, czyli patrząc na sytuację z perspektywy swoich własnych oczu. Ponownie odpal pozytywną kotwicę i zobacz, jak przebiega sytuacja, gdy masz potrzebne ci zasoby. Co się zmienia w twoim odczuwaniu tej sytuacji, jak zmienia się twoje zachowanie oraz zachowanie innych osób. Daj sobie chwilę, aby obejrzeć sytuację do końca, po czym puść kotwicę. siedem. Sprawdź efekty. Przywołaj wspomnienie już bez odpalania kotwicy i zaobserwuj, jak to wspomnienie uległo zmianie. Jeśli nie jesteś usatysfakcjonowany zmianą, wróć do punktu numer trzy i przejdź przez proces jeszcze raz, tym razem wybierając inny zasób. Jeśli negatywne emocje zniknęły, gratulacje. Gdy już przerobisz w ten sposób wszystkie nieprzyjemne wspomnienia, będziesz gotowy, aby zrobić krok dalej. Jeśli bardzo chcesz wracać w myślach do swojej przeszłości, wspominaj tylko te pozytywne chwile, te momenty, które dają ci radość i energię. A najlepiej przenieś większość swojego myślenia do teraźniejszości oraz przyszłości. Zacznij żyć w tu i teraz. Takie nastawienie da ci więcej motywacji do działania i więcej przyjemności z przeżywania każdego dnia.